Witam, dzisiaj pokażę, jak rosną pomidory w lipcu po tych miksturach, które Wam proponowałem. I aby nie być gołosłownym, to pokażę właśnie, jak pomidory rosną. I dobrze, że zastosowałem w tym roku też ten sznurek, który Wam pokazywałem, ten gruby, bo byłby problem z rwaniem się tych sznurków zwykłych pod ciężarem właśnie tych pomidorów. Czyli nawoziłem te pomidory tymi miksturami, które pokazywałem Wam w tym roku i dwa kilogramy poszło obornika kurzego na metr kwadratowy ziemi. Także to wystarczyło, aby mieć naprawdę ładny plon, jak tutaj widać. Wodę w tym roku zakwaszałem za każdym razem, także dopilnowałem tego i zależnie od sytuacji to używałem albo kwasu azotowego, albo kwasu fosforowego. Także tutaj dałem obornik, te mikstury, które Wam pokazywałem, zakwaszałem wodę kwasem fosforowym i azotowym i zastosowałem jednokrotnie takie aminokwasy i takie kwasy humusowe, które dostałem od pewnej pani, która mnie ogląda, którą serdecznie pozdrawiam. Ale najważniejsze według mnie jest dbanie o to, aby pomidory miały naprawdę bardzo silny system korzeniowy. I także nie ma mowy o żadnej suchej zgniliźnie wierzchołkowej po tych miksturach. Tutaj jest odmiana długoowocowa, tak samo tutaj. I tutaj nie ma praktycznie żadnej suchej zgnilizny wierzchołkowej, a pomidory po tych miksturach naprawdę wyrastają w maksymalnych wielkościach, jaka ta odmiana może urodzić. Tutaj jest ruski żółty, czyli autarski orężewny. To jest żółty ożarowski i on też w tym roku bardzo ładnie plonuje po tych miksturach. I owoce są też maksymalnych rozmiarów, jaka ta odmiana potrafi wydać. Tutaj mam taką odmianę K sto pięćdziesiąt siedem i ona ma naprawdę takie olbrzymie pomidory. Taki pomidor jeden na pewno waży jeden kilo, a tutaj na tym gronie jest takich trzy. Sakiewka chudziaka nie wytrzymuje pod naporem, pod ciężarem owoców. Pomidor się osunął. Tutaj mam żółtą aurię, która też naprawdę wyrasta do bardzo dużych rozmiarów. Także pomidory po tych miksturach naprawdę bardzo dobrze u mnie w tym roku rosną. Co najważniejsze, nie ma żadnej suchej zgnilizny wierzchołkowej.
Na aurii też nie ma suchej zgnilizny, także ona jak zwykle jest bardzo plenna. Tylko w tym roku polubiły je ślimaki. Tutaj widać, zostawiłem takie wabiki, bo skończył mi się fosforan żelaza z tamtego roku, który bardzo dobrze działał. I jedyny problem na aurii to nie jest sucha zgnilizna wierzchołkowa, tylko ślimaki, żerujące ślimaki. Dobrze, że papryka ostra już dojrzewa, bo będę robił przeciery i keczupy z tych pomidorów. I w tym filmie tyle. Właśnie chciałem Wam pokazać, jak te pomidory rosną w tym roku po tych miksturach, bo w następnych filmach pokażę takie mikstury, dwie naturalne i dwie takie z nawozem sztucznym, mineralnym na dojrzewanie pomidorów, zależnie właśnie jaki jest problem przy dojrzewaniu. Także w następnych filmach pokażę Wam mikstury na dojrzewanie pomidorów, a w tym tylko chciałem Wam pokazać, aby nie być gołosłownym, jak rosną pomidory właśnie po tych miksturach, które Wam w tym roku proponowałem. Także to by było na tyle w tym filmie. Cześć!